Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Zbigniew Zamachowski i Aleksandra Justa znów spotkaj się w S D. Zbigniew Zamachowski i Aleksandra Justa znów spotkaj się w S D. Monika Zamachowska, czterdzieści pięć lat. Od kilku tygodni alarmuje, kreska e ich sytuacja finansowa jest dramatyczna. W styczniu Zbyszka czeka kolejna sądowa batalia z matką dzieci. Czy dwa tysiące osiemnasty rok oka kreska e si dla Zamachowskich nieco łaskawszy? Jak dowiedziało się na gorco, ju kreska w styczniu Zbigniew Zamachowski, pięćdziesiąt sześć lat. Stawi się w S D na rozprawie dotyczącej obni kreska enia alimentów na czwórk swoich dzieci, Bronisław, Marii, Tadeusza i Antoniego. Ma nadzieję, kreska E S D podzieli jego argumenty, i kreska kwota, do której P bacenia jest obecnie zobowiązany czternaście tysięcy złotych miesięcznie znacznie przerasta jego mokreska liwoci. Jaki czas temu S D obni kreska Y Zamachowskiemu alimenty z osiemnastu do czternastu tysięcy? Aktorówa kreska A, kreska E obecnie dwa przecinek pięć tysiąca złotych miesięcznie na K kreska D dziecko wystarczy na pokrycie ich wszelkich potrzeb kreska życiowych. Aleksandra Justa nie przyjmuje do wiadomości tych argumentów. Zaległe kwoty przysługujących alimentów egzekwuje przy pomocy komornika. Ma pełnomocnictwo trójki dzieci. Według informacji tygodnika, jedynie Tadeusz, który skończył niedawno osiemnaście lat, zgodzi psi bezpośrednio rozlicza stat. Ju kreska sześć lat temu, kiedy Zbigniew i Monika Zamachowscy zdecydowali się na wspólne kreska życie, dziennikarka wynajęła swój obszerny dom kupiony na kredyt i przeniosła się z ziemi do mieszkania M kreska A na warszawskim Żoliborzu. Du kreska Y dom w Komorowie po rozwodzie przypadł Aleksandrze Jucie, aktorce Teatru Narodowego, która została tam z ziemi. Dziś Zbigniew Zamachowski zapewnił kreska A, kreska E jego zgoda na tak wysokie alimenty była pochopna.
Wtedy chciał jednak szybko zakończy rozwód bez orzekania o winie i uniknął powoływania wiatków. Od pewnego czasu Zbigniew Zamachowski otrzymuje mniej propozycji zawodowych, w tym reklamowych. Z kolei B B M Moniki Zamachowskiej, Jamie Malcolm, był pilotem, mieszka w Wielkiej Brytanii, w ogóle nie pracuje. Niedawno przeszedł P S E P S I L Y unieruchomiony w B Q, czekaj na kolejną operacji. W B E Narodzenie odwiedzi bago dwójka dzieci, które ma z Monik Zosia i Tomek. Monika Zamachowska otrzymuje od Bybego M A alimenty po dwa tysiące Z B na dziecko. Wszystko to sprawia, kreska M Monika i Zbigniew Zamachowski przechodzą teraz trudny czas. Dziennikarka jest niezmiennie pewna swych uczuć, co pomaga jej znosi przeciwności losu. Martwi ją tylko stan psychiczny M A. K D S dowa batalia, K D pismo od komornika, K D sprzeczka z ziemi i B on W P bywa na niego destrukcyjnie. Niestety, aktor będzie raz jeszcze musiał wstawić oba B B i kreska onie. Jego sytuacja finansowa jeszcze nigdy nie była tak dramatyczna. Jak ostatnio donosi Super Express, Zamachowski jest już kreska bankrutem. Komornik da od niego sześćdziesiąt tysięcy złotych zaległych alimentów. A debu kronieska kreska dym miesiącem. Nie ma szans, aby Zamachowski zapłacił ptak sum. Nie ma już kreska bowiem stałej pracy. Z ról teatralnych i filmowych oraz przy pracy konferencjera Mokreska M maksymalnie zarobi dziesięć tysięcy, to stanowczo za mało. Komornik Mokreska E wicesa i jego mieszkanie na warszawskim Oliborzu, warte z wyposa kreska eniem maksymalnie siedemset tysięcy Z B i jego tantiemy. Na chwilę obecną gwiazdor jest wicebankrutem, alarmowa tabloid. Nic wice dziwnego, kreska E Zamachowska jest teraz S T R Z pkiem nerwów. Gwiazda ma nadzieję, kreska E S D się nad nimi zlituje.
Nie wiem, ile Zbyszek jeszcze wytrzyma tak presji i czy będzie w stanie pracować. Martwi się o niego i z nadziei czekam na rozpraw w kwestii obni kreska enia alimentów, komentuje Monika.